Witam Was w odcinku pokazowym z gry Warboss. Gra jest w bardzo wczesnym etapie rozwoju. Dostałem informację od twórcy trochę wcześniej. I tak, jest to Autobattler, który najprościej przyrównać do takiej gry jak TABS, czyli Totally Accurate Battle Simulator, o ile dobrze kojarzę. Sam w to nigdy nie grałem, ale tutaj tak, gra zapowiada się ciekawie. I dobra, mamy tutaj kampanię. Idziemy dalej. Każdy kolejny klan odblokowuje nowe jednostki, ale też jest trudniej. Może weźmy klan Berserkerów, pierwsza misja. Tak, jedna uwaga już. Po rozpoczęciu jakiejkolwiek walki głośność znacząco poskakuje, więc to ewidentnie trzeba zmienić. Dobra, mamy bohatera, mamy piechura, łucznika i tutaj mamy kawalerzystę. A wrogowie mają tutaj, widzę, samych chyba toporników, więc mało zróżnicowana armia. Weźmy kawalerzystę, chyba sobie z nimi poradzi. Weźmy go tu. Potem użyjemy jakichś umiejętności. Dobra. I na toporników. Kto się sprawdzi? Chyba dużo jazdy, myślę. Okej, więcej nie możemy. Weźmy także w takim razie troszkę włóczników, żeby trzymać wrogów z daleka. Okej, weźmy także... Co to jest? Tego nie możemy... To jest jakaś świnia, chyba wybucha czy coś. Kurde, czemu nie? Dajmy. 3. I weźmy także łuczników. Tak, ciekawe dźwięki oczywiście słychać, kiedy stawiam jednostki. Dobra, więcej nie można. Mam jeszcze 30. To może trochę mieczników? A czy toporników z tarczami? Na flanki? Zobaczmy, jak to pójdzie. Jeszcze tak, nawiasem mówiąc, tutaj ta gra jest na tyle... Nie poświęcimy tej grze jakoś bardzo dużo czasu i pod koniec odcinka, bo raczej w 3/4 pojawi się jeszcze jeden odcinek pokazowy z innej gry, już na zupełnie innych zasadach, ale również ciekawej i również na wczesnym etapie. Dobra, zaczynamy. Okej, świnie. Mam nadzieję, że naszych nie zraniły. Użyjmy tu bonusów. O, spawnujemy kawalerię, to się przyda. Okej, nie wiem kto wygrywa, chyba oni. Chyba nas tutaj sklepali ostro. Tak mi się wydaje. Te świnie może nam zaszkodziły. Uleczymy bohatera, nie wiem czy jeszcze żyje. Dawać ich. Okej, nasi łucznicy niezbyt sobie radzą. Spróbujemy może jeszcze raz kawalerię zespawnować.
Dawać ich, już niewiele zostało. Dawać. Dobra, sukces. Okej. Znakomicie. Okay, oczywiście w przyszłości pewnie będzie więcej jednostek, więcej ras też z tego co widziałem. Więcej różnych opcji. Zróbmy ciszej. I kolejny. Był klan Berserkera, klan kawalerii. Spodziewałem się dużo jazdy, po stronie wroga oczywiście. Okay, mają wybuchowe dużo mają zróżnicowanych jednostek. Dobra. Dajmy tutaj po dwóch, żeby te wybuchowe świnie się nimi zajęły. A główne siły dajmy z tyłu. Mają głównie tutaj kawalerię, a więc pikinierzy. I miecznik? Czy łucznik? Może miecznik. Tak, główne siły dajmy tutaj z tyłu. Czemu tutaj możemy? A, już mamy limit. Ok. Więcej mieczników. Łucznicy. Dajmy też swoje własne świnie. I to tyle. Dobra, zaczynamy. Co to daje? Ok, obrażenia obszarowe. Niewrażliwość. Dobra, szybko. Dawaj tam do boju. Idź do walki. O kurde, chyba nas klepią. Za daleko był nasz bohater. O kurde, nas absolutnie anihilują na tej flance. I nasz heros poległ natychmiastowo praktycznie. Okej. No cóż. Tutaj mamy drwiący dźwięk w przypadku porażki. Dobra. Coś innego teraz. Świnie może nie, klan łuczników. Weźmy to. Okej. My tutaj nie mamy wielkiego wyboru. Okay, to weźmy bohatera na sam środek w takim razie, niech ich zraszuje. Dobra, już zapomniałem ściszyć nawet. Dobra. Już nie możemy więcej, a więc weźmy teraz troszkę włóczników.
W ten sposób. Ok. Walka. Dawaj, do boju. O, to zdaje obrażenia natychmiastowo, a nie z czasem. Dobra, tu mamy zwycięstwo. Dawać ich. Przyspieszmy sobie. Chyba znowu się zwiększył dźwięk. No to mamy balans sił przy okazji. Sukces. Klan medyka. Czy jakiegoś uzdrowiciela bardziej pewnie. Ściszmy sobie. I dobra, co tutaj mamy? Okej, tu są chyba ci medycy z tyłu. W takim razie na początek wybuchowe świnie. Okej, dosyć prędko. Co dalej? Weźmy może łucznika. Berserkerzy. Chyba sobie poradzą właśnie dobrze berserkerzy. Więcej nie możemy. Jazdę weźmy troszkę może dalej z tyłu, żeby nie przybiegli do świń od razu. Mieczników więcej. Łuczników na tyły. I co? No może jeszcze jednego świniarza. I mamy jeszcze 25. To kilku mieczników. O, tu mają też tych healerów. Tutaj. Dobra. Jazda. Weźmy to. Ataki obszarowe. O kurde, bardzo celnie. Bardzo celnie. Dobra, dajemy radę. Okej. Kurde, tu ich absolutnie zanihilowaliśmy wręcz. A takich siły były raczej bardzo niewielkie z tego, co widziałem. Dobra. Ciszej. I tak, linki do gier umieszczę w opisie w razie czego filmu, żeby łatwiej było je znaleźć. Klan kawalerii? Tak, jak łatwo się spodziewać, dużo jazdy.
Someone's to lose their head, huh? Earlier!
Dobra. I świniorze. Jeden. W ten sposób. Weźmy bohatera może miecznika. Weźmy włóczników, oni powinni tutaj sobie dobrze radzić. Kurde, jak najwięcej. Weźmy łuczników na tyły. Troszkę mieczników może na flanki. Jeszcze powiedzmy ze dwóch łuczników. Dobra. Jazda. Okej, te świnie naprawdę sobie dobrze radzą. Okej, tutaj nasi szybko giną, ale chyba damy radę, liczę. Tak, mamy to. Okej, bez większych trudności. Świetnie. Okej. Ściszmy sobie. Tutaj jakiś klan. Nie nawet co to jest. Dobra, weźmy przedostatnią misję. Przyciszmy sobie. I co to jest? O kurde, to są jakieś ogry? Trole? To są healerzy? No to są orkowie właśnie, frakcja orków. Tu ma jakiegoś kawalerzystę. Chyba świnie tutaj się zbytnio nie sprawdzą. Nie wiem, włócznicy na nich może? Weźmy ciebie, albo ciebie, żebyś cały czas strzał z dystansu. Tak, weźmy ciebie. Weźmy solidną pierwszą linię, ale może nie za blisko, jakby mieli potężne ataki obszarowe. Dobra. Weźmy sobie również strzelców. Weźmy sobie healerów. Berserkerów. Czy bierzemy my kawalerzystów? Mogliby się przydać. Na flanki. I zobaczmy, jak to pójdzie. Dobra, uruchommy to. Dużo obrażeń do pojedynczych celów. Tylko kurde, nie trafia nasz heros. O kurde, tak mają ataki obszarowe. Jeszcze małpiszony. O, ci przywyzywają jakieś małpiszony. A dobra, na flance tutaj dajemy radę. Berserkerzy sobie poradzili. Dobra, okej, zwycięstwo. Dobra, bez nawet większych trudności. Chyba ten łucznik bohater nie jest taki zły.
Dobra, menu. I może jeszcze jedną misję. Okay, tutaj w tej pierwszej mamy tylko mieczników. Zacznijmy tę ostatnią misję, drugą. Jednostek żadnych nowych nie mamy. O, proszę, dobra. Świnia? No, to mamy znowu orków. 6 świń, myślę, że to będzie ok. Bohater łucznik. Weźmy sobie chyba berserkerów. Trochę mieczników, albo dajmy tutaj sobie też włóczników. 4 healerów i miecznicy. I łucznicy oczywiście też. Kawalerzystów też bierzemy. Może w centrum. Dobra, coś takiego. Obrażenia obszarowe. A kurde, te świniorze zginęły szybko. Nic nam nie pomogły niestety. Dawać ich. Czekam na takie obszarowe. Chociaż trochę nasza linia tutaj się załamuje. No, tutaj ci dajemy jakieś solidne buffy, jakieś niewrażliwości tymczasowe. Ale sukces. No dobra, no, tak wygląda Warboss. Jest duży potencjał, ale jeszcze zdecydowanie gra wymaga więcej kontentu. I tak, teraz przejdziemy sobie do drugiej gry. Witam Was w odcinku pokazowym z gry Vicarius. Jest to demo, gra jest na bardzo wczesnym etapie rozwoju i dostałem trochę wcześniejszy dostęp od twórców. I tak wygląda dość ciekawie, zapowiada się dosyć ciekawie, a więc zobaczmy. Tak, jesteśmy tutaj, tam na razie nie przejdziemy. Okej, to możemy przesuwać w ten sposób. Mamy broń. Okej, możemy niszczyć jajka. Tu możemy zmienić chyba broń. Nie, możemy ulepszyć. Albo kupić nową. Ale jeśli dołożymy tutaj więcej funduszy, jasne. Chodźmy dalej. Więcej monet. Czy cokolwiek by to nie było. Ok, jak przytrzymamy prawy przycisk myszy, zużywamy manę i atakujemy obszarowo, ok. Tu na razie przejścia nie ma.
Tu mamy jakieś kanały chyba, tak bym obstawiał. Pierwszy przeciwnik, pająk. O, dużo jajek. Coraz więcej wrogów. Sprintować shiftem nie możemy. Tutaj nie wiem, co to było. O, tu mamy otwarty, powiedzmy, skrót. Możemy też iść do góry. Jak klikniemy środkowy przycisk myszy, to coś się wydarzy? Nie. Okej. Nie mam pojęcia. W takim razie. O kurde, wow, dużo obrażenia. 1/3 życia straciliśmy. Nie ukrywam, że chciałbym to miejsce w pełni sprawdzić. Ok, jak są jakieś na czerwono, to są wytrzymalsze. Ok, co mamy tutaj? Może trzeba było najpierw iść w tym kierunku. Zdrowie. O, maksymalne zdrowie wzrosło i przy okazji uleczyliśmy się do pełna. Znakomicie. Okej, dobra, wiecie co? Nie wiem, czy gra nie jest troszkę za głośno. W ten sposób będzie lepiej. Dobra, chodźmy może... Okej, tu na razie nie możemy. Cofnijmy się może po tę lepszą broń. Plus 20, czy co? My tu możemy jakoś zebrać? Nie wiem. Dobra, o, to dopiero możemy wybrać. Czyli co? Bierzemy włócznie i bierzemy to coś. Okej, czyli tutaj atakujemy nie po łuku, tylko na wprost. I co, możemy użyć tego czegoś? A, spacja. O! Możemy wrogów odciągnąć. Spoko opcja. Okej, tym one-shotujemy wszystkie. O, to się zamknęło. O kurde! To wybucha. Warto wiedzieć. To coś było. Nie wiem, co to. Dobra, dalej walczymy. Jeszcze nie wszystkie. Nie dajmy się zbytnio zajść, bo to byłoby tragiczne w skutkach.
O, to ma bardzo ciekawą umiejętność. No i mana szybko się odnawia. Bo tu już jest otwarte. Tam przejścia nie ma. Z tych skrzynek nic nie wypada. O kurde. Czy oni też to mogą przesuwać potencjalnie. Dobra, dalej. Ginąć. Idziemy dalej. Tam coraz więcej ich przychodzi. To musimy przytargać. Szybko, szybko, szybko. Gdzie my to mamy przytargać? Chyba tam dalej. A to co? A, to jest chyba ten nasz klon, którego wysłaliśmy. Musimy to zebrać. Jak to użyjemy, tak mi się wydaje. Tutaj nas na nic nie stać. Bieda. A nie, tu potrzebujemy już innych rzeczy. O kurde. A, tutaj giną, jak wrogowie przyjdą. Czyli tak, tu kupujemy za to coś. Tu już potrzebujemy chyba żelaza. No to idziemy na górę. Co nas czeka tutaj? Shift. Jakbyśmy to mieli, a tego na razie nie mamy. A to chyba podnosiliśmy. Bo tam były jakieś skrzynki, może warto było je zebrać. O! Czemu tu nie mogę wyjść? O, to jakieś kurde ataki obszarowe mają? Skrzyneczka. Zbieramy. A tych skrzynek raczej nie ma co niszczyć. Kolejna. Okej, na to trzeba uważać. Przez ściany chyba też mogą atakować, z tego co widzę. Dobra, dawać. Tu coś jest? Nie, tego chyba nie możemy użyć.
Dokąd to nas prowadzi? Tam jeszcze mieliśmy kierunek w prawo. Mam nadzieję, że nie będziemy musieli się wracać całą tę trasę, ale kto wie. Dobra, tu jest to. Czy to możemy przepchać? Dobra, lecimy. No, dawaj, dawaj. Akurat nie dawaj mi się trafić. Bo obrażenia są naprawdę wysokie. Kurde, te z atakami obszarowymi i dystansowymi są naprawdę niebezpieczne. Dobra, użyjmy tego. A, to zdaje trochę mniejsze obrażenia, nie one-shotuje tych nowych. Dobra, tam jest jedno otwarte, jeszcze drugie musimy z tej strony otworzyć. Ale spokojnie, musieliśmy się wracać bezcelowo. Tylko <laughs> powiedzmy, że z jakimś celem. Bo trochę więcej tego. Tu przejścia nie ma. To może w dół. Co my tutaj? O, to jest to miejsce, które wcześniej widzieliśmy. O, tu może serce będzie, żeby się uleczyć? Tak, i maksymalne zdrowie też zwiększone, świetnie. Od razu czuję się bezpieczniej. Okej. Dawać złoto. Cokolwiek to jest. Bo coraz więcej tu ich mamy. A wy skąd? Kurde, wlazły dopiero co. Kurde, wiem, jedno to się nowe pojawiają. Trzeba się trochę pospieszyć. Tam w lewo, chyba tam mogliśmy iść wcześniej. Tu coś mamy. Dźwignię. I poza tym nic tutaj takiego nie widzę.
Dobra. A, chyba już tam otworzyliśmy automatycznie dalej. Dawać, dawać, dawać. O, i winda na górę. Okej. Mam nadzieję, że do gry będzie możliwość ulepszenia ekwipunku, a nie, że straciliśmy taką możliwość. Dobra, lecimy. No, tu możemy tak kupować, ale nie mamy żelaza. Możemy to kupić. A tego też nie mam, gdzie nam to zniknęło? Co tu się podziało? Czy nam to przekuje teraz może w sztabki? Kurde, gdzie nam to zniknęło? Oddawać. Poważnie? Czyli tego już nie kupimy? No to mi wygląda. Czyli nie dowiemy się, co to robi. No cóż, okej. To ewidentnie powinno być zmienione. Że nam nagle waluta zniknęła i to w dużej ilości. O, okej, to tyle. W wersji demo. Pozostała część mapy będzie wkrótce dostępna. Tak, dosyć krótka gra. Ale tak, dosyć ciekawie. Jeśli będziemy mieli większy wybór broni, jeśli będziemy mieli tutaj więcej opcji i tak dalej, to jest potencjał. Albo jakieś takie ulepszenie, jak w grach typu Vampire Survivors, że co jakiś czas zdobywamy doświadczenie, nowe poziomy i odblokowujemy nowe ciekawe rzeczy. To byłoby coś. No dobra, to tyle.